Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i proszę państwa, dzisiaj będzie paczka z niespodzianką. Tak, teraz, tym razem tak to się nazywa, nie ma torby, nie ma plecak, nie mam pojęcia, tym razem jest paczka z niespodzianką. Mianowicie paczka z niespodzianką zawiera... Ee...
Dzień dobry, cześć i czołem, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak sami widzicie, wróciliśmy do Wrocławia. Niestety, ale powrót ten został okupiony no totalnym zepsuciem mojego statywu. Niestety pękła tutaj jakaś sprężyna i... no i się zepsuło, no. O kur... Ale spokojnie, nowy jest już w drodze i powinien być u mnie jutro, a na obecną chwilę musimy się posłużyć takim oto staromodnym, klasycznym rozwiązaniem, które serwuje nam mikrofon Blue Yeti. Pozdrawiam serdecznie, komu potrzeba plus trzydzieści decybeli, jak wystarczy po prostu wsadzić mikrofon do mordy. Dzisiaj podejmiemy decyzję, która kompletnie nie jest przemyślana, która jest totalnie idiotyczna i skrajnie nieodpowiedzialna. Mianowicie, po raz kolejny, no czemu ten telefon teraz? Po raz kolejny niestety, ale zabiorę któregoś zawodnika z tego oto ukochanego składu, ale robię to tylko i wyłącznie dlatego, żeby móc uzyskać tutaj jeszcze lepszą kartę. Oczywiście, jak zawsze, a wie, wiecie też, jak zawsze się to kończy, prawda? Niby fajnie, bo wysoki overall. Gwarancja, co by było gdyby. Raz, dwa, trzy. Zróbmy taki mały teaser w postaci zmiany w wyjściowym składzie. Hudson Odoi dostaje szansę od pierwszej minuty, a pan Hakim Ziyech musi się z nami pożegnać, a do Hakima Ziyecha dołączy jeszcze kapitan Ameryka. Nie oszukujmy się, budżet mojego klubu jest absolutnie żałosny. Mam czterdzieści cztery tysiące monet, więc zapytacie się, co ja takiego niby chciałbym tutaj wykonać. Ano prosta sprawa, coś co miałem wykonać wcześniej, nie wykonałem tego z tego względu, że zrobiłem sobie Antonio Rudigera Showdown, a teraz myślę, że jestem w stanie to wykonać. Mianowicie spróbujemy wykonać sobie paczkę z niespodzianką. Ja już tego żałuję. Na samym starcie zapraszam oczywiście do zostawienia łapki w górę wszystkie osoby, które oglądają ten film, oglądają wszystkie pozostałe filmy. Jeżeli tego nie robisz, to zachęcam też do zasubskrybowania mojego kanału, żeby otrzymywać powiadomienia właśnie o nowych produkcjach <laughs> na moim kanale. Zacznijmy od tego, że do tego S B C trafi sobie pan Pereira. Roberto Pereira, który pełnił u mnie rolę super zmiennika, ale na dobrą sprawę on jest tak w sumie kartą zbędną. Ja go trzymałem, bo trzymałem, bo udało mi się go ocalić przy tym S B C o ikonę, a teraz możemy go jak najbardziej sobie tutaj przypalić. Dodatkowo do tej ekipy dołączy... No nie James Tavernier, ale dołączy tutaj Hakim Ziyech. Niestety, moi drodzy, z bólem serca tutaj będzie Hakim Ziyech, ale to nie koniec poświęceń, jeżeli chodzi o mój klub, bo lecimy dalej. Tak wygląda zestaw startowy, który przepalę w tym S B C, wykorzystując swoich zawodników z klubu.
No a teraz czas jakoś to wszystko poustawiać i przede wszystkim modlić się, że faktycznie te czterdzieści tysięcy monet, które mam w klubie, wystarczy mi zgodnie z tym, co zapowiada Futbin. Zapomniałem o jeszcze jednej karcie. Mamy drugiego informa też oczywiście z mojego klubu, tylko ten jest oceniony na siedemdziesiąt siedem, ale staram się tutaj ugrać absolutnie wszystkim, co mam. No i teraz, moi drodzy, muszę wydać czterdzieści cztery tysiące monet na kupno tych pozostałych zawodników. Wszystko jest zrobione na styk i mam nadzieję, że budżetowo też się wyrobimy na styk. Czas na ostatni szlif, czyli wykupienie Berkiego, który powinien mnie kosztować około dwunastu tysięcy monet, jakoś tak, więc jak widzicie, patrząc na mój budżet, mamy absolutnie na styk tę kwotę wyliczoną, ale zobaczmy, Berki, o nie, do trzynastu tysięcy znajdziemy ich naprawdę sporo, dwanaście pięćset tak samo, dwanaście, jedenaście pięćset, jedenaście dwadzieścia pięć, co jest, halo, to chyba się gdzieś kopnąłem w obliczeniach najwidoczniej. O, tutaj już wszystko się zgadza, tak więc Berki zakupiony i moi drodzy, tym samym mamy ukończone te S B C. Niestety, nie da się tutaj nic zmniejszyć, jak sami widzicie, możemy sobie podmienić nawet jedną kartę, no nie, no to jest wszystko wyliczone na styk dokładnie, jeżeli chodzi o overale. Będziemy musieli się pożegnać, oczywiście z Hakimem Ziyechem, będziemy musieli się pożegnać z panem Pereirą, ale może dzięki temu w to miejsce będzie mógł trafić jakiś fantastyczny zawodnik. Oczywiście najbardziej ucieszyłbym się z nikogo innego jak zawodnika, co by było gdyby N'Golo Kante, ale możemy mieć tutaj też Future Stars, na przykład Reece'a Jamesa, możemy mieć bohatera nagłówków, kartę FUT Freeze, Team of the Group Stages, buntownika, Road to the Final, rekordzistę, naprawdę masa, masa kart. Najważniejsze jest to, żeby w tej paczce był walkout, bo przypominam, że oczywiście tutaj mogą się też trafić karty, które wcale tego walkoutu mieć nie będą, a teraz już, żeby nie było jakichkolwiek wątpliwości, tak wiem, mam świadomość, grzeszę totalnie, sprzedaję Ziyecha, sprzedaję Pereirę, przepalam tę dwójkę, to jest absolutnie błąd, największa głupota, jaką mogę zrobić, ale ją zrobiłem. No trudno, moi drodzy, content musi się kręcić, to wszystko się musi zgadzać, tak więc teraz, szanowni państwo, odprawmy szamański rytuał czarodziejskich szamanów, wywalmy stąd N'Golo Kante i wrzućmy sobie tutaj N'Golo Kante, ale w wersji koncepcyjnej. Dlaczego by nie? Koncepcyjny zawodnik N'Golo Kante, tak jest, jest to oczywiście jego wersja. Co by było gdyby? Uff. No jakby się udało nam trafić Reece'a Jamesa, to by chyba był najlepszy deal, jeszcze chyba lepszy deal. Bo Reece James jest w sumie dużo droższy, ale N'Golo Kante, no Reece James i N'Golo Kante, to jest tych dwóch zawodników, Reece James ma dwie wersje, więc w ogóle, no jest kilka możliwości. Ja już tę paczkę odpaliłem, teraz w tym momencie, to się wszystko dzieje. Proszę, walkout, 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 jest walkout, oczywiście, że jest walkout i teraz to jest Urugwaj. O nie, o nie, o nie.
Świetna karta. Świetna karta, naprawdę świetna karta. Jose Maria Gimenez, Jimenez, przepraszam. Oceniony na osiemdziesiąt sześć. W wersji oczywiście Rule Breaker. Ile ty jesteś wart, Jimenez? No ponad sto tysięcy monet jesteś wart, więc jesteś na pewno, na pewno jakimś użytecznym obrońcą. Statystyki masz świetne. Ajajaj, ale no, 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 czy było warto? Nie. Tym samym nasza sytuacja się odrobinę skomplikowała. Czas wrócić tutaj N'Golo Kante. Przepraszam, panie Kante, że wątpiłem w pana niszczycielskie zdolności trzepiące przeciwników kości. N'Golo Kante już jest na miejscu. Problem jest też takiej natury, że zaczyna mi się kurczyć kar... W ogóle wszystko mi się zaczyna kurczyć. Nie mam czym grać, nie mam czym robić paczek, ani nic z tych rzeczy. No dobra, pojawiła się tutaj srebrna karta Hudson-Odoi w miejsce Ziyecha. Jestem ciekaw, czy faktycznie będzie się on spisywał teraz lepiej. No raczej nie, no u Ziyecha te pięć gwiazdek sztuczek naprawdę robiło robotę, a teraz w tym momencie, no to ja mam tysiąc monet na koncie, no to to jest problem, żebym ja kupił kogokolwiek. Trzeba grać w Division Rivals, żeby mieć jakiekolwiek nagrody w czwartek. Gramy pierwszy mecz od ponad tygodnia na nowej generacji. Trafiamy oczywiście na skład, który jest złożony z tych najgorszych ciemiężycieli i skurczybyków w FIFA dwadzieścia jeden, a przeciwko niemu staje nasza przyjazna ekipa złożona z Londyńczyków. Ale nie poddajemy się. No i elegancko, już ruszamy z kontrą. Jest tutaj oczywiście Michael Essien i przepięknie, jest przy nim James Tavernier, ale co z tego, bo ten już odnalazł tutaj Gianfranco Zolę. Ten fantastycznie zagrywa do Timo Wernera, a Werner niestety kopnął powietrze, zdarza się. Gianfranco Zola i popatrzcie, kto się urywa, oczywiście, że Callum Hudson-Odoi, Hudson, aj niestety Eden Hazard, świetnie, zagranie piłeczki prosto do Timo Wernera i Timo Werner, piękne zejście do środka, Timo Werner, cały czas mamy tę piłkę, Timo Werner, no dlaczego ten Rio Ferdinand tak się go trzymał jak rzep psiego ogona? O, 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 czekajcie, bo przypierniczy. Dobra, Essien, dawaj, finezja, ono prosto tak w koszyk. Neymar Junior kontra Rudiger, ale potężny Rudiger wyjaśnia sytuację, do tego jeszcze Fikayo Tomori elegancko, lecimy z tematem. No to jeszcze Werner, wycofamy tę piłkę, zagranie na skrzydło, to jest Eden Hazard i Eden Hazard... O, patrzcie, ta piłka znowu jest przy naszej nóżce. I Zoch... O, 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 o. I widzicie? Dlatego nie wolno skreślać takich składów jak ten. Przepiękny Gianfranco Zola pokazuje, dlaczego jest najlepszym zawodnikiem w tym składzie. Zdobywa kolejne trafienie na swoje konto i fantastycznie, dwudziesta minuta, prowadzimy jeden do zera. Halo, obrona, proszę nadążyć za nim. Świetnie. Ashley Cole, zagranie piłki do Zoli, a Zola przedłuża to do Essiena i Michael... O! Ferdinand, Kylian Mbappe, jest teraz przy nim Fikayo Tomori, pięknie Tomori, zagranie na skrzydło, Hazard od razu do środka, N'Golo Kante, no za bardzo ta piłka mu odskoczyła, tak nienaturalnie, Kante zazwyczaj dobrą kontrolę piłeczki ma, ale teraz jest Rudiger, strzał Mbappe, broni Edouard Mendy. Oho, chłopie, co ty, o nie, to akurat...
Dobra, zrobiłem błąd. Zrobiłem spory błąd w obronie i niestety Neymar zdobywa bramkę. No stanęli ci moi obrońcy w sumie jeden na drugim, Rüdiger w Tomorim, Tomori w Rudigerze i niestety Neymarito z bramką na jeden do jednego, dwadzieścia minut po naszym trafieniu. Mamy wyrównanie, jeden do jednego, mecz zaczyna się od nowa. Po czterdziestu pięciu minutach mamy remis jeden do jednego, są akcje zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie i naprawdę wygląda to całkiem interesująco. Jak widzicie, mecz w ogóle też bardzo wyrównany, po trzy strzały z jednej i z drugiej strony. Czy my możemy już zrobić jakieś zmiany? Wydaje mi się, że nie. Raczej, raczej nie, no w sumie mamy tylko i wyłącznie Mounta na zmianę, chociaż Mount jest bardzo uniwersalny, bo Thiago Silva i Giroud oczywiście są potężni, oczywiście są fantastyczni, ale nieco problematyczni. Wissam Ben Yedder, o cholera jasna, za dużo wolnego, kurde, znowu, znowu moja wina. Rozjechałem się totalnie obroną, wcześniej zrobiłem totalnie głupią stratę i tracimy przeze mnie bramkę. Na przedpole Hazard, tutaj jest oczywiście N'Golo Kante i Kante zagranie do Gianfranco Zoli, Zola, piłka odbita, ale to nie szkodzi, bo Niemiec się wdziera, jaki Niemiec? Włoch oczywiście, wdziera się w pole karne i teraz Zola. Mamy rzut rożny, okej, no nie ma z nami Didiera Drogby, ale myślę, że mimo wszystko będziemy w stanie jakoś ten rzut rożny zamienić na bramkę. Groźna sytuacja, jest jeszcze Zola, podbija sobie piłkę, Zola, dobitka, nie, co? Hazard, jak tyś się pomylił w tej sytuacji? Chłopie, tu nie ma usprawiedliwienia za takie wykończenie. Świetne zejście do środka i Hudson, zagraj do Wernera, ten szybkie odegranie i klepka z Essienem. Essien, Werner, tak jest, Timo Werner! Jezus Maria. Druga setka, absolutna setka i niewykorzystana. Essien, ty jesteś silny, pokaż tą siłę. Takie, o Boże, myślałem, że ktoś tam na dobitkę chociaż będzie, ale nie, ta piłka się odbiła na cztery kilometry do przodu i teraz Wissam Ben Yedder, ale goni go już tutaj Reece James, Wissam Ben Yedder, ale Reece James świetnie wygrywa ten pojedynek, zagranie do Edena Hazarda na krótko i już ruszamy z kontratakiem. N'Golo Kante z powrotem do Edena Hazarda, a ten dośrodkowanie do Timo Wernera, Timo Werner przedłuża do środka, Werner, no szybko, tak jest! Gianfranco Zola, drugi gol, dwa do dwóch, przepiękna kontra. Uff, i w końcu wpadło, bo te dwie zmarnowane setki no trochę mi ciśnienie podniosły. Reece James, wypuszczenie Edena Hazarda, ten zagranie do środka. Timo Werner, czekamy na, Aza- na Hazarda. Halo, dlaczego zagranie do Zoli, do środka? Nie wiem, celowałem gałką ewidentnie w dół, chciałem wypuścić Hazarda, wyszło jak wyszło. I teraz są kłopoty, ale Fikayo to... Halo, czterech zawodników tam tę piłkę przejmuje. Fikayo Tomori, Neymar, no nie zestraj się z tymi podbijankami. Rüdiger kontra Neymar, musi się tutaj jeszcze obrócić, bo jest Wissam Ben Yedder, Ben Yedder! Broni. Essien, musisz grać, chłopie, ja wiem, ja wiem. osiemdziesiąta minuta, dziesięć minut jeszcze spokojnie dasz radę pobiegać. Bizon, ty nie dasz rady? Oczywiście, że dasz radę. dwa do dwóch, no to jest jeszcze spokojnie, spokojnie. Ben Yedder jeden strzał, Zola pięć. Szkoda, że tylko dwa z nich wpadły, tam ta jedna sytuacja, którą miał Werner, albo Hazard, ta dobitka. Chyba bardziej już dobitka Hazarda niż ta sytuacja Wernera. W sumie nie wiem, która bardziej powinna wpaść. Dlaczego ty tego nie łapałeś, chłopie? Wyjaśnij mnie. N'Golo Kante, wypuszczenie piłki, Timo Werner, zagranie na skrzydło i tutaj jest oczywiście Eden Hazard. Eden Hazard, dobrze, spróbujmy sobie dośrodkować. Dlaczego?
Werner, dlaczego do jasnej cholery ty grasz teraz tak w FIFA, jak i w rzeczywistości? Na początku, Werner, to w dwudziestej jedynce upałeś w każdej sytuacji. Nie było momentu, w którym miałbyś się pomylić. Teraz tu raz kopniesz w powietrze, tu nie trafisz w piłkę, tu się pomylisz. No zdarzają ci się zdecydowanie zbyt często takie sytuacje. A teraz Gianfranco Zola, piękne wdarcie się w pole karne. Gianfranco Zola, dośrodkowanie nie wyszło. Przeciwnik rusza z kontratakiem, cholera jasna, Fer Kante. Świetnie, ależ intensywność tego spotkania i jest Timo Werner. Timo Werner po długim, tak jest! Timo Werner, osiemdziesiąta ósma minuta, w końcu wykorzystał sytuację. Tyle razy się mylił, ale jednak wtedy, kiedy trzeba było, to trzymał w nas w niepewności i wykończył. Timo Werner, nie ma co się cieszyć zbędnie, bo tutaj zaraz jeszcze przeciwnik może strzelić. To jest FIFA, to jest FIFA, tu jest wszystko możliwe. Chłop robi zmiany, trochę się boję, trochę jestem obsrany, nie będę udawał, że nie. Wynik się zbagował, osiemdziesiąta dziewiąta minuta, trzeba mu za wszelką cenę teraz zabrać piłkę i nie dopuścić do jakiegokolwiek ataku. Chłop wpuszcza Alessandriniego. Czemu oni są wszyscy tacy szybcy? Jezus Maria! Essien, goń go tam! Nie odpuszczaj, nie odpuszczaj, panowie, walczymy, to jest to, mamy zwycięstwo, mamy wynik, tylko trzeba go teraz utrzymać. Alessandrini! Dobrze! Jezus Maria, już się bałem, że tam... Nie wiem, czy Essien dostanie czerwoną kartkę, chyba nie powinien dostać czerwonej kartki, bo tam był jeszcze obrońca. Okej, okej. Trochę obsram zbroję, bo to może się zakończyć dla nas bramką. Czy on to będzie podawał, czy on będzie strzelał? On będzie podawał. Muszę tutaj wybiec za nim i jest fair. Jednak wycofał. Romain Alessandrini dobrze, że spróbował uderzyć z dystansu. Panie sędzio, czy to nie jest już czas, żeby zakończyć ten mecz? Przejąłem tę piłkę, Kante, nie!
Ja pierdolę, jak ja nienawidzę tej gry!
Ja pierdolę, jak ja nienawidzę tej gry. Każdy odcinek ostatnio kończy się remisem trzy do trzech. W każdym odcinku tracę bramkę w ostatniej akcji meczu. Za jakie grzechy, dobry Boże? To w ogóle świetny film, francuska komedia, polecam. Niestety to spotkanie kończy się remisem. Brak konsekwencji i obsranie zbroi w obronie trochę przyniosło swoje negatywne skutki. Gianfranco Zola z oceną osiem osiem, no nie ma co się dziwić, dwie bramki, do tego chyba jeszcze asysta, a nie, asystował Essien, asystował Kante, asystował Werner, no i oczywiście też gol Timo Wernera, ale mam wrażenie, że statystyki też nam to pokażą. Tak, trochę przeważaliśmy. Na pewno mieliśmy lepsze sytuacje niż przeciwnik. To stuprocentowo, bo przeciwnik często uderzał po prostu totalnie z bomby, z dupy gdzieś z dystansu. O Jezus Maria, tu Tomori, ja próbowałem wykopać tę piłkę. Pierwsze co, jak tylko przejąłem piłkę Fikayo Tomorim, ja naprawdę nacisnąłem na maksa wybicie tej piłki, ale zdążył ją tutaj przechwycić. Kante się odsunął. Nie zdążył Ashley Cole, który z niewiadomych przyczyn biegł w górę i niestety. Czy jakoś mega odczułem braki Hakima Ziyecha w tym wyjściowym składzie? Jeśli mam być szczery, to niespecjalnie, ale Ziyech też nie był jakąś najjaśniejszą postacią w tym składzie. Moi drodzy, mam takie pytanko do was. Czy chcielibyście zobaczyć, Jak gram taką oto ekipą, tym przepięknym składem Chelsea, w FUT Champions. Ja w FUT Champions bardzo dawno nie grałem, a wydaje mi się, że taki skład raczej zasługuje na to, żeby przetestować go w tym fantastycznym trybie. A jakby jeszcze Edouard Mendy faktycznie jutro dostał informa, no to wtedy mielibyśmy już ulepszonego bramkarza i byłoby w ogóle fantastycznie. Spróbujcie wbić tutaj jakąś pokaźną ilość łapek w górę, nie wiem, na przykład czternaście tysięcy i wtedy zagramy. No dobra, tak naprawdę to nie, myślę, że raczej tak czy siak zagramy, ale dajcie o tym znać w ogóle w komentarzu, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć. A teraz ja wam życzę miłego dnia, trzymajcie się na razie i buziaczki i do zobaczenia oczywiście jutro na kanale n3jxiom, jak i na kanale n3jxiom Games. Pa, pa, cześć!